Siema, siema. Jak masz więcej niż dwanaście lat, nie jesteś tiktokowym dzieckiem, pewnie pamiętasz, jak w C S dało się dropnąć niesamowite suweniry za oglądanie jakichś majorów i tak dalej. Kobla można było dropnąć, dżiny, miraże, czy inne nazwy map, kolekcje. Wiadomo, milion osób siedziało, oglądało. Niektórzy puszczali w tle, w tle i szli do pracy czy do szkoły tylko po to, żeby to dropło. Każdy liczył, nikt nie trafiał praktycznie, ale jak już trafiłeś, to byłeś mega zadowolony, nawet jak ci taki Mirek za nie, dwadzieścia złotych wypadł. A jak wyleciał kob, nawet z pięćdziesiąt euro można było dostać, teraz wiadomo, dużo to kosztuje, bardzo dużo. No ale niestety to dlatego, że Gabe postanowił zepsuć to, już nic nie dropi, no niestety. Tak sobie to wymyślili, teraz mamy przepustki, obstawiania, takie zabawy, gdzie możemy zdobyć trzy suweniry, które możemy sami sobie wybrać, wybrać sobie rundę, wszystko. Więc niestety zepsuli to, ale naprzeciw tego wyszedł nam Faceit, który też ma takie dropy różne za oglądanie, więc pokażę wam, gdzie to jest, jak to wygląda. Może nie jest tak super, że trafisz kobla i tak dalej, ale da się coś nowego tutaj ogarnąć. Wchodzicie tutaj na stronę Faceita, u góry macie te watch, wchodzicie w to i macie tutaj meczyki aktualne z E S L Kolonii. Ja tutaj to ogarnąłem ostatnio i macie tam do dropnięcia, tutaj jak widzicie, skiny są, tam pięćdziesiąt mam pokazane i tam co jakiś czas po prostu dropi, no jeden skin na te dwadzieścia koła czy coś jest bardzo mała szansa, a wtedy było miliony osób i dropiło też, nie wiem, na przykład tysiąc osób czy coś, tam dziesięć koła, nie pamiętam. Każdy to dropił, ale to było na miliony osób, a teraz jest na dwadzieścia koła, możecie dropnąć, nie wiem, widzicie, taki skin, taki, na te droższe są, możesz mieć totalnego farta i dropić kosy na przykład. A jak nie, to jeszcze co jakiś czas dają te Faceit Pointsy, za które możecie sobie, o tutaj w sklepiku, wejść, macie skiny, które możecie sobie wybrać i tak dalej, czy jakieś inne pierdoły. Więc coś tam zawsze jest. Plus, taki plus tego, tego jest, że są tutaj połowy do oglądania. Możesz sobie na przykład, nie wiem, odpalić Robsa i popatrzeć, jak on fajnie mechanicznie sobie radzi, jak kryje daną pozycję. Więc możesz się sporo nauczyć. Możesz na przykład dwóch graczy naraz oglądać, fajnie tutaj podzielić sobie. Więc da się coś z tego ogarnąć. Więc połączenie, że może coś dropnąć z tym, że możesz się czegoś nauczyć, jak cię bardzo C S interesuje. A jak masz to w dupie, jak większość ludzi zawsze miało i odpalało to w tle, możesz zostawić to w tle i może ci się dropnie na farcie jakoś. Więc zmniejszę moje szanse i ktoś z was może też będzie oglądać. Nawet jak to obejrzy sto osób i <laughs> będziecie to oglądać, to będą mniejsze moje szanse, ale fajnie, jak każdy o tym by wiedział po prostu, bo to spoko rzecz jest, nie? Można wrócić do tych starych czasów. No jak wam się ten tip podobał, czy możecie napisać jeszcze w komentarzach, czy wiedzieliście o tym, czy nie. Jak wam się podobał, dajcie lajka i subiksa. Tam czasem wrzucam jeszcze jakieś treści z C S, mam już parę planów, więc pozdrówki.